No mnie ciekawi teraz e, właśnie to, co mówi pan poseł Kierwiński, Platforma Obywatelska, <laughs> no po prostu, przepraszam za tą reakcję, ale jak to słyszę, to mi się chce śmiać, tak? Platforma Obywatelska, która tyle lat okradała, przecież pod, pod rządami tej partii, no tak okradano Polaków, no Amber Gold, wyrzucano powstańców warszawskich Warszawy z mieszkań i tak dalej. Dzisiaj jest organem, który będzie mówił, co jest legalne, a co nie. Siedzi pan poseł Kierwiński sobie w studiu i mówi tak, pan minister Jaki to jest jakiś tam inkwizytor, tak? Komisja jest nielegalna, jest niekonstytucyjna, Trybunał jest niekonstytucyjny, jest nielegalny. No Platforma teraz będzie omawiać, może kiedyś państwo będziecie legalni lub nielegalni, natomiast naprawdę, naprawdę nie.
Cały problem pana polega, że pan nie wie, o czym pan mówi.
To jak to? Ja cytuję pana słowa.
No właśnie nie wie pan, nie wie pan właśnie, o czym pan mówi.
Pan mówi o tym, że organy naszego państwa są nielegalne.
Nie wie pan, o czym pan mówi, jeżeli chodzi o reprywatyzację.
Są nielegalne, tak? No to nie, jeżeli pan jest nielegalny, nie, no jak nie wiem o czym mówię.
Niestety. No właśnie nie wie pan, z przykrością.
Wyrzucano powstańców warszawskich z mieszkań, czy nie wyrzucano?
Właśnie, ba... nie, nikt nie wyrzuca.
Wyrzucano? Oczywiście, że wyrzucano.
A chce pan porozmawiać?
Naszych bohaterów wyrzucano za waszych rządów w mieście.
Chce pan, chce pan porozmawiać, kiedy zaczyna?
No zdanie, tylko już kończę. No panie, panie pośle, no pan przychodzi do studia, uczy pan kultury, przed chwilą pan pana ministra uczył kultury, a pan mi sam przerywa ciągle.
Bardzo proszę. Nie wiem.
No to gdzie jest pana kultura, przepraszam bardzo?
Bo nie wolno kłamać, panie pośle, tylko tyle.
Aha, czyli teraz pan księdzem będzie, pan będzie mówić o kłamie, czy nie? No, księdz, będzie pan księdzem, Trybunałem Konstytucyjnym i kim jeszcze pan będzie?
Nie, księdzem nie będę. Spokoj. Uspokajam pana.
No niech pan się naprawdę...
Uspokajam pana, nie będę.
Panie pośle, to ja dopytam w takim
Pani prezydent Walc powinna stawić się obligatoryjnie przed komisją weryfikacyjną. Koniec. Ta akcja pokazała, że Polska jest tym pozytywnym przykładem na tle tego, co się dzieje w Europie Zachodniej. I mnie ta wypowiedź B B C troszeczkę oburza, która komentuje, że w Polsce miała akcja, miała miejsce akcja kontrowersyjna, że ludzie się modlili. No ja myślałem do tej pory, że kontrowersyjne to jest to, że na Zachodzie islamscy imigranci na przykład mordują Europejczyków i terroryzują, że to jest kontrowersyjne, tak ja uważałem przynajmniej, albo to, że w Londynie czy w Paryżu no, dziesiątki tysięcy muzułmanów dziennie publicznie modli się na przykład korkując miasto, tak? I to im nie przeszkadza. Im przeszkadza to, że my jako Polacy, którzy od wieków mamy tą samą wiarę chrześcijańską, uznaliśmy, że trzeba pokojowo pomodlić się wspólnie razem w dobrych intencjach. To przeszkadza państwom zachodnim i widziałem ten krzyk i jęk taki w tych mediach niektórych liberalnych właśnie, ale powiem szczerze, że jest to takie powiedzenie u nas po prawej stronie tej sceny patriotycznej, że jeżeli pewne środowiska krzyczą i jęczą, to znaczy, że dobrze robimy. I tak mi się wydaje. No to w pozycji stojącej, wyrażając pewien szacunek do urzędu, mówimy Wysoki Sądzie, tak? Jeżeli od obywateli wymaga się, aby stali de facto na baczność przed sądem, to obywatele mają prawo wymagać z kolei, że przed sądem, który stają, mają do czynienia z uczciwymi ludźmi, a nie z przedstawicielami jakichś gangów, tak? Ja też kiedyś byłem w sądzie, zresztą sądzony byłem za czasów Platformy za to, że organizowałem protesty przeciwko wam. To taka ciekawostka, kiedy dzisiaj mówicie o polityce miłości, o tym, że ktoś tam jest prześladowany.
A protestów?
Organizowałem protest przeciwko aferze taśmowej pod Urzędem Wojewódzkim, spontaniczny, za to byłem sądzony, no i ciągany przez policję, jako opozycję.
Gdzie? Je, je, czyli, czyli jak pan łamał prawo? Łamał pan prawo czy nie? No, no ale to łamał pan prawo czy nie?
Nie no, bo za waszych czasów tak to, tak to uważano. Dzisiaj, tak, dzisiaj ja uważam, że nie złamałem prawa, ale zostałem skazany, bo za waszych rządów właśnie tak to wyglądało, się skazywało młodych ludzi, którzy pokojowo demonstrowali.
A skazano panu? A, aha.
Mogę panu pokazać publikacje prasowe, nie ma problemu. Sądy trzeba oczyścić i bardzo dobrze, że są spotkania. Ja się z tego cieszę. Przecież przewodniczący Paweł Kukiz też był u pana prezydenta, rozmawiali o tym, pan prezes Kaczyński też, też rozmawia, rozmawiamy o tym wspólnie, ale też taka ciekawostka, że Platforma Obywatelska teraz staje, przed chwilą pan poseł, w obronie godności urzędu prezydenta. To jest ciekawe, bo z drugiej strony, kiedy pan prezydent Rzeczypospolitej Polskiej zaprosił przedstawicieli wszystkich ugrupowań do rozmów do Pałacu Polski, to wy nie tam nie przyszliście, pana prezydenta publicznie.
Nie będziemy rozmawiać o łamaniu konstytucji.
No bo wolicie rozmawiać w ambasadzie Niemiec z panią kanclerz Merkel.
Nie będziemy...
To i tak jest prawda o pani.
Ale o czym pan mówi? O czym?